Dzień dobry Państwu. W imieniu Instytutu Cervantesa oraz swoim bardzo miło mi jest zaprosić Państwa na przegląd filmów Juana Antonio Bardema, który dwa lata temu skończyłby, gdyby żył, sto lat. Jest to okazja, żeby przypomnieć w Polsce prawie nieznaną twórczość tego reżysera. Reżysera, który po pierwsze funkcjonuje w cieniu swojego siostrzeńca Javiera Bardema, znanego aktora filmowego, hiszpańskiego oraz przede wszystkim dziś już także można śmiało powiedzieć hollywoodzkiego. W historii kina Juan Antonio Bardem od lat też funkcjonuje w cieniu swoich kolegów, przede wszystkim Luisa Buñuela, Carlosa Saury oraz Pedro Almodovara i jego urodziny oraz przegląd zorganizowany przez Instytut Cervantesa jest świetną okazją do tego, aby z tego cienia postać tę wydobyć. Proszę Państwa, Juan Antonio Bardem był reżyserem oraz scenarzystą. Napisał scenariusz do około dwudziestu pięciu filmów zrealizowanych albo przez niego, albo były to filmy jego kolegów. I o tym na ogół się pamięta. Rzadziej pamięta się, że Juan Antonio Bardem także był krytykiem, teoretykiem kina i człowiekiem bardzo głęboko zaangażowanym. Z jednej strony oczywiście zaangażowanym politycznie, był członkiem partii komunistycznej, która w okresie frankistowskim w Hiszpanii była partią nielegalną, ale też był wielkim ideowcem kina i człowiekiem niezwykle zaangażowanym w to, jak kino powinno wyglądać. Um, Zacznę może moją krótką wypowiedź i takie krótkie wprowadzenie do tego przeglądu od historii rodzinnej. Wspomniałam już Javiera Bardema, siostrzeńca Juana Antonio Bardema, który jest aktorem. Bardem, Juan Antonio Bardem pochodził z rodziny aktorskiej. I oczywiście to aktorstwo gdzieś znajduje odzwierciedlenie w jego twórczości. W swojej karierze, chociaż nie poszedł tą ścieżką, nakręcił filmy, które poświęcone były właśnie aktorom, życiu aktorów i ich losom w frankistowskiej Hiszpanii. Jednym z takich filmów był film Cómicos, więc niewątpliwie to ta tradycja rodzinna ukształtowała jego samego i jego życie, choć podążył nieco odmienną ścieżką kariery. Tak naprawdę początkowo nie chciał zostać ani aktorem, ani reżyserem i nie wiązał swojej przyszłości z kinem. Natomiast postanowił zostać inżynierem agronomii. I tak rozpoczęła się jego ścieżka, którą potem podążał, podążył w kierunku kina.
Dosyć szybko zrozumiał, że jednak nie jest to jego droga i <clears throat> oczywiście zdecydował się zmienić swoją karierę, zmienił także, zmienił także szkołę, nigdy nie został inżynierem, został natomiast reżyserem. I w ten sposób też jest w jakiś sposób wyjątkowy. I jest człowiekiem, który podjął w kontekście jego tradycji rodzinnej odmienną decyzję i tą decyzję podjął zupełnie świadomie. Także można powiedzieć, że od początku szedł swoją drogą, że był od początku bezkompromisowy, że zdecydowanie rzucił studia inżynierskie i podążył, podążył jakby w innym kierunku. Warto też pamiętać, że oprócz tego, że Bardem był reżyserem, że był scenarzystą, to także był przede wszystkim humanistą, był opozycjonistą i potem desydentem i cała jego kariera przebiegała w cieniu dyktatury Franco, a potem także w cieniu przemian i transformacji ustrojowej, jaka dokonała się w Hiszpanii po roku siedemdziesiątym piątym, a więc po śmierci generała Franco. I oczywiście te okoliczności społeczne i polityczne sprawiły, że ta ścieżka jego kariery była niezwykle wyboista. I oczywiście, jeżeli chodzi o te wyboje, to ja zacznę od tych momentów, które w pewien sposób przyczyniły się do tego, że dziś jest twórcą rozpoznawalnym, a potem przejdę do tych elementów, które sprawiały, że ta droga była też bardzo często po prostu drogą cierniową. Należy wspomnieć, że oczywiście Juan Antonio Bardem, zwłaszcza w pierwszym okresie swojej twórczości, czyli w pierwszej połowie lat pięćdziesiątych, był reżyserem docenianym i to także docenianym przez gremium międzynarodowe. Bardzo często jego filmy były nagradzane na międzynarodowych festiwalach filmowych, poczynając od Wenecji, przez Berlin, aż po Cannes. Oczywiście to w pewien sposób sprawiło, że także wzrosła znacząco jego pozycja w Hiszpanii i że miał więcej do powiedzenia i więcej osób go oczywiście słuchało. W drugiej części swojej kariery, czyli powiedzmy sobie od połowy lat sześćdziesiątych, ta droga już tak bardzo nie była usłana różami, natomiast wciąż wybrane filmy przynosiły mu nagrody. Często to były nagrody na innych festiwalach niż europejskie. Tutaj na pewno warto wspomnieć chociażby o wyróżnieniach, które dostał na festiwalu w Argentynie, a także, co ciekawe, zdobył nagrodę na festiwalu w Moskwie. Natomiast oczywiście tutaj świat i jego kariera nie były usłane różami, bo jednocześnie właściwie cała jego kariera to jest kariera walki o to, co ma do powiedzenia, toczonej przede wszystkim z cenzurą, która wielokrotnie jego dzieła okaleczała, albo często nie były one po prostu realizowane. To zwłaszcza zdarzało mu się na początku kariery, na przykład Juan Antonio Bardem nigdy nie skończył swojego filmu dyplomowego, dlatego że ten Zanim został ukończony, został uznany za zbyt długi, zarzucono mu, że nakręcił zbyt wiele materiału i nic z tego zrobić się nie da. Więc tak naprawdę nigdy dyplomu Szkoły Filmowej w Madrycie nie uzyskał. Wraz z upływem czasu jego sytuacja wyglądała coraz trudniej. Bardzo często jego filmy były, jego scenariusze były okaleczane. Niejednokrotnie też musiał kręcić filmy za granicą, czego przykładem jest chociażby film, który nakręcił w Bułgarii pod tytułem Ostrzeżenie. Także od początku właściwie to, to była taka kariera, to była taka wędrówka po dołkach i górkach. Co oczywiście sprawiło i jaki był powód tego, że był to artysta z jednej strony nagradzany, a z drugiej strony regularnie biczowany przez hiszpańskie władze, przez hiszpańską cenzurę, czy taki artysta, któremu rzucano po prostu kłody pod nogi. Oczywiście związane to było z jego politycznym zaangażowaniem, ale także z taką pewną bezkompromisowością w wygłaszaniu swoich opinii, także na temat kina. Takim ważnym rokiem w twórczości Juana Antonio Bardema był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty, kiedy na kongresie w Salamance, gdzie byli przedstawiciele władzy, najważniejsi twórcy kina hiszpańskiego, ale także krytycy, Juan Antonio Bardem bardzo otwarcie skrytykował jakość i poziom kina hiszpańskiego, mówiąc, że ono jest estetycznie nijakie i formalnie rachityczne. Od tego momentu cenzura cały czas miała miała na niego oko i cały czas w pewien sposób, w jakiś sposób starała się wpływać na to, co Juan Antonio Bardem proponuje widzom. Oczywiście krytyczne uwagi swoje także wygłaszał na łamach różnych czasopism, na których bardzo często był redaktorem. Starał się je oczywiście także przemycać w swoich filmach. I jeżeli chodzi o jego filmy, to one też czerpały z różnych źródeł. Po pierwsze, jak wielu twórców w Hiszpanii, zwłaszcza w latach pięćdziesiątych i na początku lat sześćdziesiątych, bardzo wyraźnie w jego filmie widać wpływ neorealizmu. Ale z drugiej strony inspirował się też kinem amerykańskim. Z całą pewnością oglądał chociażby westerny Johna Forda czy komedię Franka Capry. I jego kino to jest kino, które potem już będzie się cały czas krystalizowało wokół albo problematyki społecznej, albo problematyki społecznej opowiedzianej za pomocą konwencji gatunkowych. Można więc powiedzieć, że te inspiracje innymi twórcami ukształtowały jego, jego twórczość. Bardzo często też on wyrażał swoją wizję kina i mówił, że to, co dla niego jest najważniejsze i co kino powinno uchwycić, to jest rzeczywistość. Rzeczywistość społeczną i społeczne problemy, ale twórc, zadaniem twórcy jest uporządkowanie pewnego chaosu rzeczywistości. Można więc powiedzieć, że w pewnym sensie Juan Antonio Bardem wprowadził hiszpańskie kino w okres nowoczesności. Po pierwsze swoim wystąpieniem w Salamance, a po drugie właśnie tym, jak kino rozumiał i jak postrzegał. Także pierwszy okres jego twórczości to lata pięćdziesiąte i pierwsza połowa lat sześćdziesiątych. To jest czas i to jest okres szczytu możliwości. To jest czas, w którym Juan Antonio Bardem rozlicza się i z hiszpańskim społeczeństwem, i z hiszpańską historią i stara się ją um, odmitologizować i pokazać um, obraz Hiszpanii e, niezakłamany, nieskonstruowany, ale właśnie e, prawdziwy, a więc niepozbawiony problemów e, społecznych. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych można powiedzieć, że zaczyna się kryzys w jego twórczości, a na pewno zaczyna się okres spadku formy. W tym okresie już nie odnajdziemy arcydzieł. Za to pojawią się zarzuty o komercjalizację, o upolitycznienie, o agitację, o chęć przekazywania pewnej, pewnych poglądów raczej niż, niż tworzenie kina artystycznego. Natomiast niewątpliwie też kolejna faza to jest okres transformacji, z którą po prostu Juan Antonio Bardem nie do końca sobie poradził, nie był w stanie trafić w gusta nowej publiczności, publiczności, która o okresie generała Franco, o historii chciała zapomnieć. Można też w twórczości Juana Antonia Bardema z całą pewnością wskazać kilka powracających wątków tematycznych, czy też powracającej, powracających tematów, problemów. Pierwszy okres jego twórczości na pewno związany jest z tak zwaną czarną komedią. A tutaj warto wspomnieć o dwóch filmach: Witaj nam panie Marszal, nakręconym z Berlangą, oraz o samodzielnie już nakręconym filmie Szczęśliwego Aleluja. Obydwa te filmy z całą pewnością są komediami, ale to są specyficzne komedie, czarne komedie, gorzkie komedie, komedie, które są pełne absurdu, które uderzają także w społeczeństwo hiszpańskie, ale pokazują jednocześnie jego prawdziwą naturę, jego prawdziwe oblicze i jego prawdziwe prawdziwe problemy. Więc jest to satyra na hiszpańskie społeczeństwo, satyra, która pokazuje niejednokrotnie zakłamanie tego społeczeństwa, jego fasadowość, jego dążenie do konformizmu. W późniejszej twórczości, pod koniec lat pięćdziesiątych i w latach sześćdziesiątych, ta tonacja nieco się zmienia. Można powiedzieć, że zaczyna się okres, który nazwałabym okresem arcydzieł. Tutaj pojawiają się mm, oczywiście takie filmy jak Śmierć rowerzysty, jak Niewinni, jak Główna ulica, jak Nic się nie dzieje. Znika z kina Juana Antonio Bardema ton komediowy, znika to ostrze satyry, które było wcześniej charakteryzowało jego filmy. Natomiast nie znikają problemy społeczne i chęć pokazywania mentalności hiszpańskiego społeczeństwa, społeczeństwa, które, jak mówi tytuł jednego z jego filmów, się nie zmienia, nic się nie zmienia, nic się nie dzieje, nunca pasa nada. Wydźwięk tych filmów jest przede wszystkim pesymistyczny. Juan Antonio Bardem nie ma wątpliwości co do tego, że społeczeństwo hiszpańskie do przemian, do reform jeszcze nie dojrzało i tkwi gdzieś w pewnych schematach myślowych i temu bardzo często swoje filmy poświęca. Pokazuje albo Hiszpanię i Hiszpanów, którzy żyją w małych miasteczkach, w których nic się nie zmieniło. Niekiedy także, chociażby w Śmierci rowerzysty czy Niewinnych, pokazuje klasę średnią, dosyć zamożną klasę średnią, która także właściwie wydaje się nie zmieniać. Natomiast kolejny, trzeci już nurt, jeżeli chodzi o twórczość tego reżysera, to jest kino polityczne. To jest kino polityczne, kino, w którym Juan Antonio Bardem przede wszystkim pragnie przekazać swoje poglądy. Jest to kino jawnie komunistyczne, jawnie lewicowe, jawnie też zaangażowane i ostentacyjnie manifestujące poglądy z Juana Antonio Bardema. Tutaj zaliczyć można kilka filmów powstałych w różnych dekadach. To jest nakręcony już i wspominany przeze mnie film Ostrzeżenie, to jest film Długi Weekend, który opowiada o robotniku, który przechodzi przemianę ideologiczną. To są także takie filmy jak Siedem dni stycznia, Zemsta czy Rezultat końcowy, w których zawsze ten przekaz ideologiczny jest bardzo wyraźny. Wreszcie ostatnia grupa już filmów Juana Antonia Bardema to kino komercyjne. Kino komercyjne i filmy, które powstawały we współpracy z telewizją. Jeżeli chodzi o kino komercyjne, to jest to przede wszystkim kino gatunkowe. To są i filmy I komedie, wcześniej już wspominane, ale w późniejszym okresie twórczości przede wszystkim me- melodramaty, także niekiedy filmy wojenne czy filmy akcji, w których bardzo często grały gwiazdy kina hiszpańskiego, znane, znane chociażby tancerki czy modelki. Tutaj warto pamiętać o takich filmach jak Deprawacja Chris Miller, czy, czy, choć, czy, chociaż, czy chociażby Ostatni dzień wojny. Oczywiście to już ostatni właściwie taki wyraźny nurt, który powstał też i który zrodził się już po okresie transformacji. To jest taki nurt edukacyjny, w którym niewątpliwie Juan Antonio Bardem wraca do tradycji, do historii i do kultury hiszpańskiej i dla telewizji realizuje filmy fabularne, potem przerobione także na seriale poświęcone takim słynnym Hiszpanom jak chociażby Gabriel Garcia, przepraszam, jak Lorca, czy jak, czy jak Picasso. Także jak Państwo widzicie, kino Juana Antonio Bardema to jest kino, które posiada wiele kolorów. To jest kino niezwykle zróżnicowane i, zróżnicowane i wierzę, że każdy z Państwa w tym przeglądzie znajdzie film, który nie tylko go zainteresuje, ale także poruszy, co z całą pewnością było celem tego reżysera. Życzę Państwu udanych projekcji.